Siema, witam was w kolejnym odcinku Daily na kanale i jest to odcinek trochę specjalny. A właściwie początek będzie trochę specjalny, bo troszeczkę tutaj pogadam, jeżeli chodzi właśnie o Jocie i o jego bracie, którzy niestety wczoraj w wypadku samochodowej odeszli z tego świata, więc jeżeli nie chcecie tego słuchać, jak kibic Liverpoolu gada o piłkarzu Liverpoolu, to po prostu skipnijcie sobie dalej. A dalej będziecie mieli oczywiście wszystkie zlikowane karty z drużyny Shapeshifter 4. Jeszcze nie Futties, Futties będą za tydzień, ale EA chce nas zasypać po raz czwarty Shapeshifterami. Także jeżeli jesteście ciekawi, jakie to są karty, co wyjdzie w SBC i jakie karty wyjdą też PTG, jeżeli związane z euro, jak te karty się będą ulepszać, to po prostu skipnijcie sobie. Zrobiłem specjalnie timestampy, żebyście nie musieli tego słuchać. A dla osób, które tutaj zostały, bardzo mi miło. Jest mi też bardzo miło, że tak na live to wszystko przyjęliście, że pomogliście mi też trochę tego live'a przetrwać, ponieważ jest to bardzo, bardzo trudna sytuacja dla mnie z wielu powodów. Po pierwsze, Jota zginął w wieku 28 lat, czyli dokładnie w takim samym wieku, ile ja, w którym ja jestem. Też, tak jak ja, miał kilkutygodniowe dziecko i dlatego jest to dla mnie takie trudne, bo nie wyobrażam sobie, żeby w takim wieku po prostu mnie zabrakło. Wiadomo, różne są sytuacje życiowe, różnie się może to wydarzyć, jeżeli chodzi o życie. Jota to był piłkarz, który był związany z Liverpoolem od 2020 roku, czyli tutaj już mamy dwie dwudziestki. Numer, który wybrał na koszulce, to również był 20. W tym roku Liverpool po raz 20 zdobył tytuł mistrza, no i postanowił klub zastrzec jego numer. W Premier League jest to możliwe do zrobienia. W La Lidze na przykład jest to trochę trudniejsze, bo tam macie numerki od 1 do 25 bodajże i po prostu nie możecie sobie wybrać innego numerku, dlatego na przykład Trent gra z 12, tak? A w Liverpoolu grał z numerkiem 66. W Liverpoolu macie całą pulę numerów dostępnych na koszulkach, czyli tam od 1 do 99 i 20 w Liverpoolu zostanie zastrzeżona dla Joty. Co mogę powiedzieć? Bardzo trudny to był dla niego sezon i jako dla fana Liverpoolu mi też się to ciężko oglądało. Było mi go po prostu żal. Dlatego, że każdy tak naprawdę powrót z kontuzji, 2-3 mecze i on wracał na kontuzję, a co najgorsze, wszystkie jego kontuzje w tym sezonie nie były spowodowane przez jakiś uraz jego. Tak, za pierwszym razem on, nie wiem, czy miał stłuczone, czy złamane żebra w meczu z Chelsea, bo upadł na niego po prostu obrońca. Później zderzył się z zawodnikiem drużyny przeciwnej. Następnym razem, to było za trzecim razem, jak skakali do piłki, to przegrał pojedynek w powietrzu i z wysokości spadli mu na nogę. Więc znowu go nie było. On opuścił naprawdę, naprawdę dużo meczy.
I gdy wydawało się, że wszystko już jest w jak najlepszym porządku, czyli wrócił, strzelił gola na Everton, tak? Jego ostatnia bramka to była w derbach na Anfield, gdzie wygrali 1-0 i właśnie Jota zrobił fantastyczną akcję. To też ikoniczna sprawa, bo fani Evertonu, fani United, City i innych drużyn w Anglii i nie tylko w Anglii, wszyscy się zjednoczyli i naprawdę jest to fantastyczny widok, że piłka nożna i ogólnie sport dzielą nas, bardzo często nas dzielą, bo piłkarz, który przechodzi z jednego do drugiego klubu, może stać się od razu z bohatera w jednym, od razu być uważany za szczura w drugim klubie. Przez różnego rodzaju wymuszenia transferów kluby potrafią się bardzo kłócić, albo przez zabieranie sobie graczy, ale w tym wypadku wszyscy się zjednoczyli, wszyscy wysyłają kondolencje do żony, bo i dla mamy, dla... No turbo ciężkie to jest dla mnie, dla dwóch kobiet, które pewnie dla Joty były najważniejsze. To było piękne, że wszyscy potrafili się zjednoczyć i ja też wam dziękuję, moja społeczności, za to, że ten live, który myślałem, że będzie naprawdę trudny, bo już świeczki w oczach stały w pewnym momencie, jak w 20 minucie live'a chcieliście zrobić ciszę i puściliśmy You Will Never Walk Alone. Jakoś się udało przejść, tak? Myślę, że to był najtrudniejszy live. Spodziewałem się, że mogło być trudniej, jednak razem z wami wszyscy daliśmy radę, czego jestem wam naprawdę, naprawdę wdzięczny. I taki statement na koniec. Pamiętajcie, że nie znacie dnia, nie znacie godziny. Jeżeli macie kogoś, kogo kochacie, mówcie mu to cały czas. Im częściej, tym lepiej. Jeżeli jest to dziewczyna, żona, partnerka, mama, tata, brat, siostra, pamiętajcie o nich, bo jeden wyjazd samochodem może już skończyć to wszystko. I tak naprawdę, jeżeli będziecie odkładali to na jutro, żeby powiedzieć drugiej osobie, że ją kochacie, że jest dla was ważna, że zrobicie dla niej wszystko, to tego jutra może nie być. I to jest przesłanie, z którym myślę, że was zostawię. Nie będę tutaj wygłaszał jakichś nie wiadomo jakich słów, po prostu pamiętaj Jota, pamiętaj Andre, you will never walk alone. I mam nadzieję, że tam w drużynie Niebo FC też pogracie sobie elegancko w piłeczkę. Już z bardziej poważnymi piłkarzami, że tam Pele, Maradona, oni was tam przyjmą i będziecie sobie elegancko radzili. A teraz zapraszam was do tej części odcinka, o której mówiłem wcześniej, czyli Shapeshifter 4, moi drodzy.
No i tak prezentuje się ta drużyna, o której przed chwilą wam mówiłem, czyli Shapeshifter 4, możemy sobie trochę ją zeskopować. Marquinhos, środek pomocy, Karszawi na ST, ok, ona nigdy się na boku obrony nie nadawała. James, jak najbardziej, RW i całkiem niezłe statystyki, pewnie będzie się go gdzieś tam kiedyś dało na prawą obronę wsadzić, to będzie naprawdę ciekawe. Ferdinand z 5 playstylami, Doku, no powiem tak, takiego Shapeshiftera to ja nie rozumiem. Jeżeli chłop dostaje z lewego czy z prawego skrzydła na napastnika kartę, to to nie jest shapeshifter. Dla mnie przynajmniej to jest po prostu zmiana pozycji. Jeżeli chodzi o Sawę, no spoko, Sawa niech sobie będzie. Ruben Neves, okej. Sergio Busquets, no to ta karta dla fanów Barcelony jak najbardziej, no ale tutaj znowu chłop ma CM i CDM. W ogóle CAM chyba też na jakiejś wersji miał. I znowu dostaje kartę na CAM. Williams, Emekha, o ile można tak, nie wiem, czy tak to się to nazwisko, ale on wygląda dosyć ciekawe. Arda Güler. No i teraz tak, znowu skrzydłowy, ofensywny pomocnik, jak zwał to zwał, dostaje kartę na ST. Lucio na SPD, całkiem fajnie, bardzo dużo podań ma ten Lucio. Pamiętajcie, to są karty już oficjalne, te, które pokazuję, więc no ta karta będzie konkretna. Owen na LW z ST, także też się mogli bardziej postarać. Murillo z SO na LB. No naprawdę, zaskakuje mnie czasem EA. Tak, mamy też tego Mittelstadta. Co my tu jeszcze mamy ciekawego? Mamy Nora. Nor ma chyba Cam i też dostał ST. Jak dobrze mi się wydaje. Cantona, który będzie miał 5 playstyli. I też wygląda naprawdę, naprawdę fantastycznie. No i na CM z tymi wszystkimi statystykami, jeżeli on będzie miał jeszcze CAM, a pewnie tak będzie. Niesamowita karta. No i tak się prezentuje ta drużyna numer 4 Shapeshifter i dopiero za tydzień dostaniemy karty TIS. Dodatkowo razem do gry z Shapeshifterami wejdą karty związane z Euro kobiet, czyli pani Williamson, Stanway, Patri, Pajor FK, zawsze mówię Ewelinka. Co ciekawe, zobaczcie, tak się rozpędzili chłopaki, że dali zamiast polską koszulkę i hiszpańską flagę, jeżeli chodzi o te predykcje. No ale mniejsza. Katoto, Eriksson, Hegerberg, Hemp, no także całkiem, całkiem fajnie wyglądają, jeżeli chodzi o te karty. Mamy tutaj 4 playstyle i pamiętajcie, że te karty się będą ulepszać. Ok, jeżeli chodzi o ulepszanie się, to mamy tak. Drużyna narodowa strzeli 3 gole w fazie grupowej. Awans do ćwierćfinału, wtedy dostajemy 5 słabszej nogi, tak, alternatywną pozycję. Do półfinału gwarancja to jest 1 PS+, czyli PS Plus numer 5. Kwalifikacja do finału to jest kolejny 1 overall i wygrana to jest 99 overalla i maksymalna chemia. No i tutaj nie oszukujmy się, No ale głównymi faworytkami do wygrania będą oczywiście Hiszpanki, a Hiszpanki już nawet strzeliły w swoim pierwszym meczu 4 czy 5 goli Portugalii. Także no, Hiszpanki już mają zapewnione plus 1 overalla. Z ciekawych kart dostaniemy też jeszcze Manuela Neuera na ST, czyli tak naprawdę będzie to flashback jego karty Shapeshifter. Nie wiem, dlaczego normalnego flashbacka mu po prostu nie dali na bramce. Oraz druga karta, którą znalazłem, która będzie dostępna w SBC, ma być to Araujo na pozycji CDM. Także tak prezentują się wszystkie karty, o których aktualnie wiemy. Wyglądają całkiem nieźle, ale i tak czekamy na Futties, wtedy najprawdopodobniej dostaniemy kartę Trenta w Realu, Frimponga w Liverpoolu, dostaniemy kartę Wirtza w Liverpoolu czy Kerkeza, dostaniemy karty typu Delap w Chelsea, czy na przykład David w Juventusie. Czyli po prostu Futties polega na tym, że dostajemy najciekawsze karty, czyli tym, czym ludzie grali najwięcej po prostu w grze, plus karty świeżo przetransferowane. I tak naprawdę na to wszyscy czekają, a nie na shapeshiftery po raz czwarty. Tu są perełki, oczywiście. I w tej starej drużynie też są perełki, bo jeżeli chcecie sobie troszeczkę zarobić jeszcze na tej drużynie, to oczywiście, że się na tym da zarobić, bo według mnie taki Sesko, według mnie Dybala, według mnie taki Pulisic, według mnie taki Fabinho, czy jeżeli chodzi o na przykład o ikony, to Gerrard czy Casillas, oni jak najbardziej powinni oddać. Ale po prostu to już jest tak odgrzewany kotlet, ta drużyna to nie jest numer 2, tylko numer 4. Czyli mamy 20 kart w każdej drużynie, to jest czwarta drużyna, czyli będzie co najmniej 80 takich kart, plus jeszcze hero, plus jeszcze ikony, czyli będzie jakieś 100 kart Shapeshifter, dlatego ten event tak się dłuży. Ale na szczęście za tydzień nowy sezon i za tydzień już tego wszystkiego nie będzie. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję za oglądanie. Dzięki, że wysłuchaliście tego statementu, o ile wysłuchaliście go na początku. Mam nadzieję, że bardzo was nie zanudziłem. Mam nadzieję, że przekazałem to, co chciałem przekazać i mam nadzieję, że będziecie wyrozumiali dla mnie przez kilka najbliższych dni, czy to w komentarzach, czy na streamach. Jeżeli by było trochę bardziej drętwo przez tą atmosferę, ale oczywiście będziemy się starać, żeby tak nie było. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie suba, wpadajcie na live'y, bo są codziennie. Dzisiaj miałem zagwozdkę, czy tego live'a odpalać, ale dzięki wam przeszło to całkiem gładko, a mimo wszystko daliśmy radę uczcić Jotę. No i mam nadzieję, że nigdy więcej nie będę musiał mówić o takich rzeczach. Będziemy mówić tylko o super transferach, o niewypałach transferowych, flopach, ale nigdy o śmierci. Trzymajcie się, dobrego dnia wam życzę. Elo.